Witam, na tym filmie pokażę, jak odpalić walec. Tutaj dajemy, tu mamy gaz. Jeżeli jest na sam dół, to są niskie obroty, do góry są wysokie obroty. Do odpalenia dajemy dźwignię gazu na maksa. Tu mamy korbę. Wkładamy sobie tą korbę w ten otwór. Jak poczujemy blokadę, to zatrzymujemy. Odprężnik do góry i jak będziemy kręcić, to gdzieś tak za czwartym, piątym razem poczujemy takie uderzenie, wtedy kompresja uderzy i silnik odpali i tę korbę trzeba od razu wyciągnąć. I po wyciągnięciu korby od razu ujmujemy gazu tak gdzieś na połowę, żeby silnik nie wszedł od razu na wysokie obroty. Gdzieś mniej więcej tak na połowie gazu sobie maszyna chodzi, się rozgrzewa. Jeżeli chcemy jechać bez wibracji, możemy jechać praktycznie tam po minucie. Jeżeli chcemy załączyć wibrację, silnik się musi rozgrzać tak co najmniej z 5 minut i muszą być wyższe obroty. Czyli do pracy z wibracją obroty tak gdzieś co najmniej na palec tutaj szczelina. No i później tą wibrację dajemy do przodu. Ja pokażę teraz, jak odpalić, czyli gaz do góry, kręcimy. Wciągam. Na takich obrotach sobie równy silnik chodzi. Tu mamy przód, tył.